Cześć, cześć, dzień dobry. Nazywam się Monika, pani od kwiatów i emocji i pokażę Ci dzisiaj, jak ja przygotowuję róże ekwadorskie, czyli róże, które przychodzą tak zapakowane. Piękna róża creme de la creme. Rozpakowujemy. Zdjęłam już folię. Mam dzisiaj dwie paczki. Zobaczysz, jak ja je przyszykowuję. Dwie paczki. O, rozpakowuję dokładnie z kartonu i rozcinam gumkę. I teraz tak, zobacz, te róże są takie pomarszczone, suche. To jest wszystko ok, bo one przyjeżdżają na sucho. Nie bójmy się tych róży, róż, one są piękne. To, co robię na początek. Chlorisu pompuję, taki piękny preparat biodegradowalny. To jest partner naszej szkoły, ale ja po prostu zawsze to dodaję. I na początek teraz oczyszczam dolne liście i tylko podcinam i wstawiam na razie do stężonego chlorisu przez chwilę. One wtedy szybciej. I teraz podcinam nożyczkami, albo bardziej profesjonalnie, po skosie ostrym nożem. Wszystko zależy, jakie ty masz umiejętności. Ostre cięcie i róże w wazonie. Usuwam liście, które wszystkie, które są trochę chore, czyli jakieś takie złamane, zgniecione. Nie zostawiam nigdy dużo liści w róży. Czasem nawet do bukietów usuwam większość liści, ale zwykle zostawiam te dwa górne. Tak. Zastaliście mnie przy pracy, w pracowni. To jest normalnie zwyczajne przygotowanie róż do sprzedaży. One są w dwóch długościach. Krótsze i dłuższe, no bo tak się pakuje róże do wysyłki samolotem, do wysyłki bez wody. One wyrastają na kontynencie, na którym jest więcej słońca niż u nas i jest cieplej. I są większe, pełniejsze, piękniejsze. Creme de la creme to ja tą różę bardzo lubię. Ona ma taki mega piękny żółty środek. Zobaczycie za chwilę, jak one się napajają. Teraz tak kilka minut postoją w tym chlorisie samym. Chloris to jest Preparat polski, a ja jestem z wykształcenia chemikiem. Pamiętam, jak powiedziałam mojemu profesorowi, który teraz jest rektorem uniwersytetu, że ten preparat zawiera ustabilizowany kwas podchlorawy, to był bardzo profesor Lipok zdziwiony, że i zaskoczony, w sensie był zaskoczony, że udało im się to zrobić. I ja też byłam tym zaskoczona. Ten preparat jest w stu procentach biodegradowalny i mnie to przekonuje. Ale przy okazji, i to mnie przekonało już w pierwszej rozmowie, od razu zaczęłam go stosować, w pierwszej rozmowie z producentami. Teraz sortuję śmieci sobie, papiery, papiery i bio. No, tak musi być, nie? Za porządkiem. E, ten kwas jest biodegradowalny. Ja w trakcie używania odkryłam bardzo dużo dobrego, bo na przykład jak wyleję tą wodę, to potem podleję albo w ogrodzie, albo donice i one będą fajnie rosły, będą lepiej wytwarzały chlorofil. Teraz chwilę postoi w tym, a ja przygotuję następne róże, a potem dolejemy wody. Następne róże, czyli wazon potrzebuję. Wazon do następnych róż to bym wzięła sobie ten. Ten. I znowu naleję sobie preparatu. Nie jestem chemikiem analitycznym i nie mierzę wszystkiego. No ale to cóż, takie papiery do papierów. I mam następne róże, to są róże odmiany Melon Express, X-Pression. I teraz ona znowu jest tak zapakowana. Tamta była czterdziestka, ta jest pięćdziesiątka, czyli czterdziestka znaczy, że będą w niej róże czterdzieści centymetrów i pięćdziesiąt, a pięćdziesiątka znaczy, że w niej będą róże pięćdziesiąt centymetrów i sześćdziesiąt. Zdejmuję folię. No i od razu odkładam folię do folii. Zdejmuję papiery, rozpakowuję. Ciach, ciach. No i one znowu są takie, popatrzcie, lekko zgniecione, ale się tego nie boimy. One czasem mogą być nawet bardziej zgniecione, bo one dostaną turgoru w płatkach za chwilę, jak je przygotujemy. Odkładam papiery do papierów, jeszcze parę będzie. Czasem nawet zachowuję gumki, ale teraz mamy dużo gumek, bo gumki do suszenia kwiatów, do różnych opakowań. I o, i tu już mamy trochę więcej kolców i liście mają biały nalot. Zobaczymy, co to jest. Natomiast róża będzie mega piękna, ona się otworzy, będzie miała ten fajny ogrodowy środek. Usuwam te liście już nożem i te mocne kolce Też nożem usuwam, nie używam nigdy automatu do zdejmowania kolców, bo to osłabia kwiat. I czasem używam nawet bardzo dużo kwiatów. Po prostu wcześniej je czyszczę porządnie. Stawiam tą różę na blacie, podcinam. Nie używam tego. Nie niszczę łodyg róż, nie naruszam skóry łodygi, bo to jest naruszenie tkanek. Staram się jak najmniej je ponaruszać, żeby roślina była zdrowa. Wtedy się bakterie tam nie dostają. No naprawdę to oddaję w wazonie. No chyba, jeśli to jest dla Ciebie nieważne, to możesz sobie czyścić y, tym kolcownikiem różnym. A jak nie ma mocnych kolców, to czyszczę szmatką miękką liście i wtedy w ogóle jest fajnie, tak z góry na dół przejeżdżam. To taka podstawowa wiedza tajemna. I teraz znowu te róże lądują w wazonie, więc rozkładam od razu po wazonie, bo on jest prawie pusty, tylko do stężonego chlorisu, do tego przygotowanego do roztworów wodnych. No i wracając do tego, czemu używam ten preparat, bo to jest preparat, który produkuje normalnie, fizjologicznie skóra człowieka dla zabijania bakterii i wirusów, dla ochrony biologicznej. Jak rozmawiałam z tym, z różnymi specjalistami, to się dowiedziałam od pediatrów, że na przykład tym preparatem są myte noworodki po urodzeniu, bo to nie szkodzi ich barierze skórnej, ale odkaża na tyle, żeby się nie pochorowały. To wszystko dla mnie przemawia. Kwiaty stoją na pewno przepięknie w tym preparacie, a dla mnie najważniejsze jest, żeby róże w mojej pracowni stały ładnie. Natomiast jeśli nie ma żadnego preparatu, to to, co ja teraz robię, dobre oczyszczenie, wymiana wody, woda chłodna, czysta, czyste naczynie, czysty wazon, czyste, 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 odkażone czasem nawet. Więc ja używam chlorisu nie tylko odżywki, bo chloris też mi wszystko odkaża, więc odkaża mi narzędzia i wazony i też zmgławiam sobie pomieszczenie. Ale jak nie masz, to też takie oczyszczenie, czyli zdjęcie jak najwięcej większej ilości liści. Oczyszczenie z kolców to jest dlatego, żebyśmy się nie pokłuli układając, bo jak robię kompozycję taką atrakcyjną tylko w wazonie, to czasem zostawiam kolce, bo one są w róży piękne i nic mi yy, nie potrzebuję, one nie, to nie dla trwałości kwiatu usuwam kolce. Kolce usuwam z dolnej części, tylko tej części tutaj dolnej jednej trzeciej, w której ja będę trzymała ręką, żeby się nie pokaleczyć po układaniu, przy układaniu, bo to goi się jak po skaleczeniu mięsem. Bardzo źle się goi.
Tu też jest y, dużo chemii na tej róży teraz, więc niektórzy z Was czyszczą w rękawicach. Ja też czasem czyszczę w rękawicach, ale dzisiaj e, nie czyszczę w rękawicach, bo jest gorąco i się to nie. Natomiast na pewno w trakcie czyszczenia nie jem, nie piję, umyję zaraz ręce. To, co mnie też przekonuje do tego systemu, tej metody, czyli trwałość kwiatów, jaką mam, gwarancję jakości, jaką mam, to jeszcze to, że florist rozkłada pestycydy, herbicydy, te wszystkie substancje niefajne, którymi te kwiaty są pod, niestety poddane, bo to nie są biokwiaty, ale róże bio są krótko. I akurat róże kupuję cały rok. Nawet jak używam biododatki, tak jak widzicie, że tam są cuda, sedum, nasza piękna tu, tutaj baldaszki różne, skabioza, Boże, zapomniałam nazwy, czy rudbekia, czyli wiepaszcza, nasze bio rośliny z siedliska, to róż mamy mało jeszcze cały czas na siedlisku, ale one też nie są bardzo długo, więc róże zawsze kupujemy i od polskich producentów, i od, i takie sprowadzane. Ważne, żeby były najwyższej jakości i te są właśnie bardzo fajne. Tak, dolne. Sobie teraz ze spokojem to robię. Jakbym nie rozmawiała, zrobiłabym to jeszcze szybciej. No ale jak rozmawiam i nagrywam dla Was ten film, to to, to chwilę. Podcinam. Może, może jeszcze pokażę jedną rzecz, jak podcinam, to zobaczycie. Nóż musi być ostry, może być taki właśnie żółty, co nie ginie, ale ja bardzo lubię róże, noże Opinela, ale teraz ich tu nie mam, bo wywiozłam do pracy i nie przywiozłam. Wywiozłam na swój, do swojej roboty, układałam kwiaty, robiłam bitwę kwiatową, to potrzebowałam. I teraz palcem przytrzymuję na lewej ręce i kciukiem przytrzymuję. Jeżeli jesteś leworęczna, to na odwrót, na prawej. I nie tnę tak, nigdy nie robię tak, dlatego żeby się nie uciąć tu ręki, tylko zawsze tnę w tą stronę, gdzie jest pusto i różę w tą stronę, gdzie jest pusto, nie odwrotnie, nie od siebie wcale, bo to nie jest stolarstwo, to jest florystyka. W stolarstwie się tnie od siebie, w florystyce do siebie, ale to jest po skosie. To ramię, to ramię mam całe, zawsze jak tego uczę, to się śmieję, że jestem trenerem personalnym, uczę jak na fizjoterapii. To ramię mam wolne i pracuję od barku, tak jakbym zapalała kosiarkę takim ruchem, nie takim ruchem, jakbym obierała ziemniaki, żeby sobie nadgarstków nie, nie psuć. Przykładam nóż pod skosem i z góry palcem i uczę się takiego ruchu. Mam gładkie, y, szybkie cięcie.
I jak już ktoś opanuje ten ruch, to naprawdę cięcie nożem nie sprawia mu najmniejszych problemów. W momencie, kiedy jeszcze tego ruchu nie ma, to cięcie sprawia problemy, a to gładkie cięcie i nie za długie wcale powoduje, że róża się szybko napije, że wiązki przewodzące będą działać, że ona też nie będzie gniła. I teraz tak, no ja teraz szykuję do naszych wazonów pracowni, czyli nie szklanych, bo mieliśmy, my nie mamy szklanych wazonów, u nas było za dużo wypadków ze szklanymi wazonami, one się tłukły, my się raniłyśmy. No, już mamy taki styl pracy w pędzie, więc może dlatego potrzebujemy takie wazony z tworzywa. One są też dla nas trwałe, ale wyglądają dość zacnie, więc metalowe mieliśmy, ale metalowe nam niestety śniedzieją, one podlegają procesowi korozji. Jeszcze tutaj dołożę róże. One są w dwóch długościach też. Czyli jak to jest pięćdziesiątka, to jest róża i sześćdziesiąt i pięćdziesiąt, jak jest czterdziestka, to jest róża czterdzieści i pięćdziesiąt. To jest podany wymiar tej krótszej róży. Nie zrównuję do niższego, bo czasem potrzebuję dłuższe w bukiecie. Zostawiam takie pomieszane, nie wyrównuję bukietów. Ja nie sprzedaję róż w bukiecie na, na równo. No mogłabym dać większy wazon, no ale dobra, jeszcze cztery. Czyli, czyli tak. Tu trochę jest, przy tamtej paczce było szybko, przy tej jest trochę dłużej, bo musimy oczyścić kolce. Ja będę układała bukiety, to nie chcę, żeby... Ha, złapałam za kolce, musiałam dziwne ruchy wykonywać. Chcę, żeby do samego dna, tam do chlorisu dotarło, do odżywki, która też trochę tak odżywi te nienapojone kwiaty. I teraz e, moja misja. Róże. Wiemy, że Instagram jest pełen różnych szkoleń. Ja uczę Was, jak ja pracuję. Pracuję w zawodzie dwadzieścia, dwudziesty szósty rok. Jestem chemikiem, agrobiochemikiem i mam pojęcie o morfologii i różnych innych fizjologii roślin i różnych innych rzeczach, i o chemii też. A już największe pojęcie to mam o kwiatach, więc sprzedaję Wam swoją wiedzę. I, i teraz tak, mili Państwo, jak wody w wazonie jest mało, to oczywiście róża pije tą częścią, to za chwilę przytnę jeszcze raz, pije tą częścią i potrzebuje wodę pociągnąć do góry, do samego kwiatka. Liście powoli zabierają, więc im jest mniej liści, ten musimy usunąć, bo złamany, im jest mniej liści, tym szybciej i więcej wody dotrze do kwiatu. Natomiast jeżeli dacie mało wody, Mało wody. To oczywiście to miejsce napojenia, bo róża pije tym miejscem, jest całe zakryte. Tylko jest jeden szkopuł. Mieszkacie w miastach, to może widzieliście wieże przy wodociągach, specjalne wysokie słupy. Nam jest potrzebny słup ciśnienia, żeby wtłoczyć wodę tu wysoko. Czyli potrzebujemy, żeby woda w różach, bo tu jest największy kwiat i tu najbardziej potrzebujemy, żeby woda w różach była wysoko. Ona nie szkodzi, ale ciśnienie wody tu spowoduje, że ona będzie szybciej i lepiej piła. I będę tej hipotezy, tej tezy bronić. Nie jest hipoteza, teza. Już jest nawet. Bronić zajadle i zaciekle i za, zawzięcie. I teraz naleję tu wody, czystej wody, koneweczką, bo już, bo róże stoją w odżywce, teraz doleję do nich wody, ale doleję dużo i będę pilnowała, żeby było dużo wody w wazonie. Ważne jest tyle, żeby liście nie stały w wazonie. Wy nie zobaczycie, jaki jest poziom wody, bo moje wazony w pracowni nie są przeźroczyste. Ale zobaczycie, jak sobie to nalewam. Zrobiłam dwa pielęgna-, trzy pielęgnacyjne zabiegi, czyli postawiłam na krótko w odżywce, oczyściłam z liści i kolców, jest do pełna. Czyli i tutaj tak samo. Od razu wazon jest ciężki, nie będzie się przewracać. Dobra. Do samego brzegu. Yy, nie muszę się martwić, że jest ich za ciasno, że ich jest za, za dużo, za wiele, bo za chwilę będę układała z nich bukiet. Czyli róże ekwadorskie, oczyszczone z liści, obrane z opakowań jak najszybciej, postawione najpierw na odżywkę, na krótko, na stężony chloris i potem do pełna. Są inne odżywki na rynku. Ja jako chemik rekomenduję Wam tą. Poza tym ja jeszcze mam taką jedną tu bardzo ważną intencję. Przy tym, dlaczego pracuję na Chlorisie, bo to jest polski produkt. Uwielbiam tą współpracę. To nic, że róże są ekwadorskie. To nie jest tak, że ja nie współpracuję z zagranicą, ale jak mogę, to współpracuję z polskimi firmami i z lokalnymi producentami. I też lokalnie produkujemy nasze biokwiaty na kwitnącym siedlisku. No to cóż, życzę Wam pięknych kwiatów, życzę Wam pięknych bukietów, dobrych eksperymentów i żeby te róże cieszyły Was długo, aż a jak macie pracownię i kwiaciarnię, to żeby cieszyły Waszych klientów. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa!